Epickie lub lepsze. Pierwsze na tym odcinku. A dobrze, wtedy tak powiedziałem i trafiłem coś specjalnego. No teraz oczywiście jest mniejsza szansa, ale szansa jest!
Cześć, tu Janek z kanału brickstricks. Najmocniej Was przepraszam, że przez miesiąc nie było żadnych odcinków, ale ostatnio byłem chory, potem zapomniałem nagrać, no ale wracamy znowu z wrzucaniem odcinków. E, Dzisiaj są walentynki, także życzę Wam wszystkiego najlepszego z okazji walentynek. A w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie cały Stumble Pass, ten darmowy oraz płatny. Mam ogólnie bardzo dużo e, postaci według mnie i będzie nam się pewnie trafiać dużo duplikatów. I na koniec odcinka powiem Wam, ile nowych postaci e, zdobyliśmy. No i też e, z karnetu i z tych epickich lub lepszych. Także zapraszam.
Ok, jak widzicie, jestem już na moim koncie. Yy, no i wchodzimy sobie oczywiście w karnet. No i mamy do odebrania najpierw yy, odbiorę ten, yy, ten karnet na dole, także mamy pierwsze losowanie, zwykłe lub lepsze. I co my tu będziemy mieli? Jest jeden procent szans na legendę, czy nietypowy? Rzadki, także osiem nam się zwraca. Ok, lecimy dalej, kolejne zwykłe lub lepsze. I co my tu będziemy mieli? Potem oczywiście też otworzymy sobie ten lepszy karnet, czyli ten płatny i epicki. Tak, epicki. Duplikat. Zobaczymy, ile nowych skinów dzisiaj będziemy mieli, oprócz tych gwarantowanych. No mam nadzieję, że coś tam nowego będzie, a nie same duplikaty, ale też w sumie za te duplikaty potem będziemy mogli kręcić yy, epickie lub lepsze. Kolejny duplikat. Następne kręcenie. Uwaga. Ok, zwykły tego mam chyba. Nie wiem, czy go miałem, bo dałem za szybko, żeby sprzedać, ale chyba go miałem. Otwieramy następne. Wszystkie inne rzeczy już otworzyłem, takie jak tańce, klejnoty, żetony, żeby po prostu wam te, wam, was nie zanudzać tym. Rzadki duplikat. Na razie z zwykłych lub lepszych nie mamy żadnego, żadnej nowej skórki. Dobra. Co będzie w tym kręceniu? Rzadki czy nietypowy? Nietypowy duplikat. Ok, i ostatnie zwykłe lub lepsze. I uwaga, uwaga. Co tutaj będzie? Już wiem, że nie legenda. Rzadki? Rzadki i chyba duplikat. Nie! Nowy! Pierwszy nowy! Weasley Penguin. Dobra, no i rzadkie lub lepsze jeszcze z tego zwykłego karnetu, ale je, mamy jedno rzadkie lub lepsze.
Tu już jest większa szansa na legendę, ale nic nie trafiamy, tylko rzadkiego. I nowy jest, drugi nowy. E, no i kroki piąstki. Teraz przechodzimy do tego wyższego. Pierwszy, Boxing Crew. A tutaj nie ma tego kręcenia się, bo pamiętacie, jak było wtedy, mieliśmy tego retro guya, to wtedy się tak były już te wszystkie retro guye i się to tak kręciło. A teraz tego nie ma, nie wiem dlaczego. Daję wyposaż, no i okej. Teraz rzadkie lub lepsze. Uwaga, uwaga. Legenda czy... Aj, rzadki niestety. E, dobra, sprzedaję. Okej, lecimy dalej. Rzadkie lub lepsze kolejne. Pamiętam, że jak otwierałem tamty, tamten karnet, to trafiłem moje pierwsze coś specjalnego. E, mam nadzieję, że dzisiaj trafimy. Oczywiście jest mała szansa, ale szansa jest. Duplikat tutaj, no i następne. Zobaczymy, czy jakąś legendę w ogóle dzisiaj trafimy. Nawet jak nie, to i tak sobie to odrabiamy, ponieważ na końcu jest coś specjalnego. Ten e, Sensei Fire Fist chyba on się tak nazywa. Tak, i on jest coś specjalnego, więc to i tak się zwraca, nawet jak nie będzie żadnej legendy. Kolejny spin. I tutaj czy będzie rzadki, czy epicki? Rzadki, duplikat chyba. Nie, nowy Panda Bear. Już chyba trzeci nowy. Rzadkie lub lepsze. I uwaga, uwaga, uwaga. Będzie epickie, tak, epickie. Duplikat. E, kolejne rzadkie lub lepsze. Uwaga, uwaga, uwaga. Czy będzie epicki? Rzadki. Duplikat. Chyba trzy nowe skiny, oprócz tych gwarantowanych. Rzadkie lub lepsze. Dobra, tu już wiemy, że będzie rzadki. I to jest chyba dup... Nie, nowe. Ga ge Gamer Gina. Ok. No i teraz nam zostaje epickie lub lepsze. Pierwsze na tym odcinku. A dobrze, wtedy tak powiedziałem i trafiłem coś specjalnego. No teraz oczywiście jest mniejsza szansa, ale... Szansa jest i... Ajajaj, ale widzieliście, było blisko. Maximus, nowy skin. No i odbieramy Sensei Fire Fist, coś specjalnego. Na razie nie wyposażam. No i odbieram emotkę piąstki. Okej. Mam aż dwieście pięćdziesiąt epic yy, na wydanie. I będziemy mogli sobie zakręcić aż siedem razy epicką skórką. No dobra, ale ja teraz sobie wchodzę tutaj. Skina już mam. Emotki oczywiście biorę Piąstkę. Myślę, że wezmę sobie tak. A nogę wezmę sobie na drugie miejsce. Albo nie, bo aj, źle to zrobiłem. No bo będę, ja jestem ogólnie przyzwyczajony, że jak lecę do przodu, to daję tą nogę. No i oczywiście teraz sobie tą, przetestujemy tą piąstkę. Animacja to jest idealna do tego. No i wybieramy sobie chyba te, te piąstki po prostu. Także daję zagraj i widzimy się za chwilę. Ok, mamy losowanie pierwszej mapki. I co my tu mamy? Paint Splash. Ok, może być. O, jest, jest, jest trochę Sensei Fire Fistów, ale chyba kangurka żadnego nie ma. Puu, a i chciałem dać piąstkę i z przyzwyczajenia nacisnąłem. No po prostu mój pierwszy slot na emotkę. Nie, co ja robię? Ja nie przejdę tego jeszcze. No, przepraszam. O. Dobra, tutaj sobie akurat chciałem użyć nogi. Co ja zrobiłem najlepszego? No, halo! Nie działa jump, halo. O. Ponieważ na przyspieszenie, czasami jak się dobrze użyje nogi, to, to działa na przyspieszenie. Ej, ale mi ten jump nie działa coś. Znaczy działa, ale jakoś tak. Tylko muszę przetestować emotkę. Puu, ale dostał z piąchy. O kurde, bo ja nie przejdę jeszcze. <laughs> Dobra, przedostatni. No i szesnaście przeszło. Ok, i na drugą rundkę mamy... Zaraz zobaczymy co. Halo, losuj się. O, dobra. Block dash. Szkoda, że nie na finał, ale no, teraz też jest fajnie. Oczywiście tu będę próbował emotkować. Fajnie, według mnie wszystko pasuje. Na przykład do tego kangurka pasuje bardzo ten taniec, te kroki, które tutaj mam. Boom! Dobra. Te kroki, które mam, animacja też taka bokserska. Nie przyfasoliłem, niestety nie udało mi się. O. A tylko sześć osób musi odpaść. Dlaczego tak? O ty! Ktoś mnie butem. O, a co, czemu tak szybko ci ludzie odpadają? Dobra, i BUM! Zemotkowany. Boom! Dobra. Tutaj odpadnie na pewno ktoś. No, ta pielęgniareczka. Dobra. No i mamy, przechodzisz i widzimy się w finale.
I na finał Over and Under.
Także ten. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Czy uda mi się wygrać.
Tutaj widać, że gram samymi... Oj, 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 no i już tutaj raczej mi się nie uda, bo chciałam powiedzieć, że gram z samymi prosami. <laughs> Znaczy takimi osobami, które faktycznie potrafią robić te triki i potrafią grać w Stumble Guys. Ktoś już jest tam na, na mecie. Czy wy to widzicie? Może spadnie. Chociaż w sumie nie ma gdzie się śpieszyć, więc czemu miałby... No i wszedł. No dobra, także ja wychodzę mm, i ubieram e, Fire Fista.
Okej.
Ja teraz czekam na pierwszą rundkę i zobaczcie, że jak tak będziemy kręcić tym skinem, to takie ogniste kółko się fajne robi z naszych pięści. W ogóle nie powiedziałam wam tego, ale wziąłem grę niestandardową i Rush Hour razem z botami. Na trzydzieści dwa boty, znaczy trzydzieści jeden, no bo tą jedną osobą jestem ja. I jest tylko jedna rundka, więc tutaj od razu odpada trzydzieści jeden osób. Raczej to wygram, ale tutaj chcę się troszkę poznęcać nad tymi botami. Troszkę powalić je. Piąchy, pół, ajajaj, chciałam tak w locie troszkę. W ogóle wiecie, że do tyłu się nie da iść? Odkry- ostatnio to odkryłem. Dobra, troszkę sobie do tyłu pojadę. Ajajaj. Myślałam, że tu doskoczy jaki bambik. Trzeba double spacji użyć. Włączaję trochę tych botów czasami. Co ty tu robisz? <laughs> Jezu! Jak ja nie... Nie do, jak żaden ode mnie nie dostanie, to się wkurzę. Specjalnie ustawiłem Rush Hour. Nie! Jeszcze sam odpadłem.
Okej, zostały nam już tylko spiny, te epickie lub lepsze.
Do...
Także kręcimy ile razy możemy. siedem, nie zamykam oczu. Jak nawet nie, nie wypadnie legendarne, to trudno, ale i tak jestem zadowolony z tego odcinka, więc wiecie. Pierwsze epickie duplikat. Chyba pierwszy raz kręcę na raz ty, tyloma spinami, w sensie, że siedem aż. Nowy ninja. Jeszcze go nie miałem. Uwaga, duplikat, czyli raczej już będziemy mieli na następne kręcenie. Tutaj jest duplikat. Trzy duplikaty. Żadna legenda na razie. Tu jest też duplikat, więc chyba jeszcze sobie zakręcimy kilka razy. Legenda? Ajajaj, niestety nie. Duplikat. Uwaga, uwaga, legenda. Ajajaj. Duplikat. No i prawie wszystko duplikaty, tylko jedno nowe. I ile razy jeszcze możemy zakręcić? Ile mam? dziewięćdziesiąt pięć. Dwa razy jeszcze. Uwaga, uwaga. Proszę, daj jakąś... Coś, specy... Coś specjalnego, duplikat!
Czy wy to widzieliście? Jezu Chryste! Czy wy to widzieliście? siedemset czterdzieści punktów tych. Boże.
Okej, jak widzieliście, trafiłem duplikat coś specjalnego, także teraz zostawię sobie te, y, te żetony Stumble na następny odcinek z jakiegoś potężnego kręcenia, ale teraz chciałbym sobie obliczyć, ile razy będę mógł zakręcić. Yy, mam trzysta pięćdziesiąt, to jest dziesięć spinów, czyli będę mógł sobie zakręcić co najmniej dwadzieścia razy, a wiem, że, do, że wypadną duplikaty, no także naprawdę będzie to potężne. Jeszcze sobie zakręcę trzema darmowymi spinami, wy będziecie nie widzieć reklamy, tylko same spiny.
Okej, pierwszy spin się już spinuje, <laughs> o ile tak to można nazwać. sto pięćdziesiąt klejnotów minęło i tu będzie siedemdziesiąt pięć żetonów. Ajajaj, blisko piętnaście klejnotów. No zawsze coś się mówi. Dobra, mamy drugiego spina. Jak widzieliście, najpierw coś specjalnego, drugi raz. Teraz prawie siedemdziesiąt pięć żetonów, to by chyba było piękne. Jeden żeton, teraz to mi to nic nie daje, jak mam aż ich tyle i zostaje nam ostatni. I ostatni raz. Zobaczymy, co tutaj będziemy mieli. Pięć klejnotów, proszę, dobrze, dziękuję. Pięć klejnotów, no bardzo się cieszę z dzisiejszego odcinka. Naprawdę bardzo.
I to było na tyle w tym odcinku. Jak widzieliście, trafiłem duplikat, coś specjalnego, także w następnym odcinku e, będzie albo w piątek, albo za tydzień we wtorek e, pojawi się odcinek z otwierania tych całych epickich lub lepszych spinów. A w dzisiejszym odcinku udało nam się trafić pięć nowych postaci z y, karnetu i jedną z tych epickich lub lepszych, jak otwieraliśmy siedem naraz. Tak, to wszystko to były duplikaty. No także my widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Cześć!